Rozdział piąty. Ołtarz i szary klejnot. Krasnolud przybywa za późno. Strzaskanie kamienia. Irdowie nie zgromadzili się ponownie. Kiedy nadszedł czas, by rozbić szary klejnot, pora, gdy na niebie nie można było dostrzec żadnego z księżyców, a szczególnie Lunitarii, która wedle legendy wciąż go pożądała, decydujący sam podszedł do ołtarza, na którym spoczywał kamień. Reszta Irdów pozostała w domach. Każdy z nich rzucał czary, które miały dopomóc decydującemu. Według Irdów bowiem to samotność jest źródłem siły. Kiedy jedność staje się wielością, nie ma skupienia, a energia się rozprasza. Ołtarz, na którym Irdowie umieścili kamień, stał w geograficznym środku wyspy. Znajdował się w pewnej odległości od tego, co dla Irdów było osadą, a dla każdej innej rasy zaledwie zbiorowiskiem rzadko rozmieszczonych domów. Irdowie nie brukowali ulic, nie otwierali targów, nie uczęszczali na posiedzenia cechów. Nie budowali świątyń ani pałaców, oberży ani gospody. Niczego oprócz rozrzuconych przypadkowo po wyspie domów, zbudowanych w najdogodniejszych dla właścicieli miejscach. Ołtarz zrobiono z polerowanego drewna, pokrytego zawiłymi, tajemnymi symbolami. Postawiono go na polanie otoczonej siedmioma gigantycznymi sosnami, które zostały magicznie przetransportowane na wyspę z tajnego miejsca na Ansalonie. Drzewa były wiekowe. Mogły nawet widzieć przelot szarego kamienia, gdy po raz pierwszy wymknął się on z rąk Reorksa. Odnosiło się wrażenie, że sosny zamierzają nie dopuścić do kolejnej ucieczki kamienia. Ich gałęzie splotły się i zrosły, tworząc litą barierę z kory, igliwia, konarów i gałązek, przez którą nawet Bóg przedarłby się z trudem. Decydujący zatrzymał się przed kępą siedmiu sosen i poprosił o błogosławieństwo siedem duchów zamieszkujących drzewa. Sosny pozwoliły decydującemu wejść na polanę i zwarły szeregi, gdy tylko znalazł się w środku. Nad jego głową zwieszały się masywne konary. Kiedy Irda spojrzał w górę, nie ujrzał ani jednej gwiazdy, a co dopiero konstelacji. Nie widział Takizis ani Paladina. A skoro on ich nie dostrzegł, łudził się nadzieją, że dla nich też jest niewidoczny. Sklepienie z igliwia świętych sosen miało zasłonić decydującego i szary klejnot przed oczami ciekawskich. Gdyby nie poświata samego szarego klejnotu, w gąszczu panowałby nieprzenikniony mrok, choć kamień świecił blaskiem wątłym, posępnym i ledwo widocznym. Zupełnie jakby się dąsał, pomyślał decydujący. Klejnot rzucał jednak dość światła, by umożliwić widzenie. Co prawda Irda nie potrzebował jego blasku. Gdyby chciał, mógłby posłużyć się czarami i w zagajniku stałoby się jasno jak w dzień. Lecz wolał nie zwracać na siebie uwagi. Któryś z nieśmiertelnych mógłby dostrzec tę magiczną poświatę i zainteresować się, co się tam dzieje. Irda wdzięczny był więc szaremu klejnotowi za pomoc. Decydujący stanął w skupieniu przed ołtarzem. Rozkoszował się swym odosobnieniem i samotnością, którą jego lud tak bardzo cenił.
Jednocześnie odczuwał przepełniającą go siłę umysłu i dusz swych rodaków. Schylił głowę i zaczerpnął tej energii. Następnie wziął szary klejnot w dłonie, przyglądając się mu uważnie. Kamień nie był miły w dotyku. Kanciasty i gładki, ciepły i zimny jednocześnie, zdawał się wyślizgiwać z rąk. Kiedy decydujący go trzymał, szara poświata zaczęła pulsować coraz silniej, aż wreszcie blask raził go w oczy. Wzmocnił psychiczną kontrolę nad szarym klejnotem i światło przygasło, jakby spokorniało. Irda pogładził klejnot, muskając jego gładkie ścianki i wodząc uważnie palcami po ostrych krawędziach. Wreszcie znalazł to, czego szukał. Odkrył to, kiedy tylko wziął kamień do ręki i wtedy właśnie przyszedł mu do głowy ten pomysł. Była to skaza, dokładniej mówiąc okluzja. Wyczuł ją, zanim jeszcze zobaczył. Najwyraźniej jakaś odrobina obcej materii ugrzęzła wewnątrz szarego klejnotu podczas jego formowania. Zupełnie jak owady, które czasami znajdowano w bursztynie. Zapewne stało się tak w trakcie ochładzania klejnotu, gdy w skomplikowanym procesie krystalizacji zaczęły się wytrącać minerały. Przynajmniej takie wnioski wysnuł decydujący. Obca substancja nie była jednak istotna. Ważne było istnienie słabego punktu. W tym miejscu utworzą się rysy. Decydujący odłożył kamień na ołtarz. Tajemne symbole wyryte w drewnie uwięziły szary klejnot swą czarodziejską mocą. Podczas wzmacniania zaklęcia decydujący odniósł dziwne wrażenie, że magia nie była tu potrzebna, a szary klejnot spoczywa na ołtarzu tylko dlatego, że tego pragnie, a nie dlatego, że musi. Nie było to szczególnie pocieszające. To decydujący miał panować nad klejnotem, a nie odwrotnie. Wzmocnił siłę zaklęcia. Drogocenny kamień otaczała teraz skrząca sieć energii współdziałających irdów. Decydujący wziął do ręki dwa narzędzia – młotek i dłuto. Oba wykonano ze srebra i wykuto przy blasku srebrnego księżyca, Solinari. Oba też obłożono czarami. Decydujący przyłożył czubek dłuta do skazy w klejnocie. Starannie umieścił narzędzie, chwycił je mocno i wzniósł nad nim młotek. Myśli wszystkich irdów zbiegły się w jedność i spłynęły na decydującego, obdarzając go siłą i potęgą. Decydujący z całych sił uderzył młotkiem w dłuto. Kilkanaście stai od osady irdów i ołtarza na plaży wylądowała łódź. Nie przypłynęła zwyczajnie morzem. Spłynęła z niebios, z czerwonej gwiazdy, jedynej czerwonej gwiazdy na nieboskłonie. Krasnolud o gęstej, kędzierzawej, czarnej brodzie i takich samych włosach zasiadł za jej sterem. Rzecz niesłychana, gdyby ktoś patrzył. Żaden bowiem jeszcze krasnolud żyjący na Ansalonie czy w innej części Krynu nie przypłynął łodzią z gwiazd. Irdowie jednak nie patrzyli, zamknęli oczy i skupili myśli na szarym klejnocie. Burcząc coś i mamrocząc do siebie, krasnolud wygramolił się z łódki i natychmiast ugrzązł po kostki w ruchomych piaskach. Zaklął i poczłapał w stronę lasu.
Więc to są ci złodzieje, mruczał pod nosem. Mogłem się domyśleć. Nikt inny nie potrafiłby tak długo ukrywać przede mną mojego skarbu. Odbiorę go jednak. Co mi tam paladin? Klnę się na mą brodę, że mi go zwrócą, albo nie nazywam się Reorx. Wśród nocnej ciszy rozszedł się brzęk przypominający uderzenie metalu o metal. Reorx zatrzymał się i nadstawił uszu. Dziwne, nie wiedziałem, że Irdowie uprawiają piękną sztukę obróbki metalu, pogładził się po brodzie. Być może nie doceniłem ich. I znów coś zadzwoniło. Tak, to był z pewnością odgłos młotka. Brak mu było jednak głębokiego tonu żelaznego młota. Nawet krasnolud nie mógł wmówić sobie, że Irdowie nagle zainteresowali się wytwarzaniem podków i gwoździ. Prędzej obróbką srebra. Tak, taki dźwięk wydaje srebro. Więc robią imbryki albo piękne puchary. Może biżuterię. Krasnoludowi błysnęły oczy. Praca z błyszczącymi klejnotami, oprawianie ich w metal. Klejnoty. Jeden klejnot. Uderzenie młotem. Strach zdjął Reorxa. Strach, jakiego nie zaznał na tej płaszczyźnie istnienia. Spróbował przeniknąć ciemność wzrokiem. Bóg miał bystre oczy. W pogodną noc potrafił dojrzeć stalową monetę, którą przez nieuwagę upuszczono na ulicę miasteczka na kontynencie pod odległą gwiazdą. Nie mógł jednak przeniknąć mroku w gąszczu sosen. Coś zasłaniało mu widok. Roztrzęsiony krasnolud szedł chwiejnym krokiem, czując, jak strach go ściska swymi zimnymi, spoconymi dłońmi. Niejasno przedstawiał sobie to, czego się obawia, lecz lęk ten wzmagały pewne podejrzenia, które od stuleci nie dawały mu spokoju. Nigdy się do tych podejrzeń nie przyznał i nie przyglądał się im z bliska, albowiem ewentualność ich potwierdzenia przerażała go. Oczywiście nigdy nie zdradził się z tym przed żadnym ze swych nieśmiertelnych towarzyszy. Reorx zastanowił się nad wezwaniem pomocy Paladina, Takizis albo Gileana, lecz musiałby wtedy im wyjaśnić, co zrobił, a zawsze istniała szansa powstrzymania szaleństwa Irdów. Nikt by się wtedy o niczym nie dowiedział. Zawsze istniało też prawdopodobieństwo, że się myli i niepotrzebnie zamartwia. Krasnolud przyspieszył kroku. Już widział teraz błysk szarego światła. Nie ukryjesz się przede mną długo, wykrzyknął i ruszył przed siebie. Nie spuszczając blasku z oczu, Reorx spędził, nie patrząc pod nogi. Biegł na oślep przez krzaki, potykał się o wystające korzenie drzew i ślizgał na mokrej trawie. Tupał, sapał i robił tyle zgiełku, co pułk wojska. Hałas wyrwał ze skupienia Irdów, którzy myśleli, że to rzeczywiście wojsko, wracający rycerze w czarnych zbrojach. Przerazili się i wpadli w jeszcze większą desperację. Nakazali decydującemu, by się pospieszył. Krasnolud dotarł do kępy sosen. W jej środku tryskało szare światło. Widział, jak posępnie prześwieca przez splecione gałęzie. Reorx szukał wejścia, lecz sosny stały ciasno jak żołnierze w bojowym szyku, którzy zasłaniając się tarczami przed natarciem wroga tworzą lity mur. Nie chciały wpuścić nawet Boga. Sapiąc i klnąc ze złości, bezsilny już Reorx biegał dookoła, pragnąc dostać się do środka.
Srebrzysty brzęk stawał się coraz bardziej intensywny. Przy każdym uderzeniu szary blask odrobinę gasł, by potem jeszcze mocniej zajaśnieć. Reorx był pewien, że wie, co się dzieje, a wraz z tą pewnością wzrosło jego przerażenie. Próbował zawołać do Irdów, by przestali, lecz brzęk młota zagłuszał jego słowa. Wreszcie zrezygnował z krzyków i biegania. Zdyszany, zlany potem kapiącym mu z brody i włosów, wskazał na dwie największe sosny i zagrzmiał jak wicher. Przysięgam na czerwony blask mej kuźni, że spalę wam korzenie, zasuszę gałęzie i naślę robaki, żeby wam zjadły nasiona, jeśli mnie nie przepuścicie. Drzewa, za... Drzewa zadygotały, zaskrzypiały konary. Na rozwścieczonego krasnoluda posypało się zewsząd igliwie. Pojawił się otwór, zaledwie taki, by mógł nim się prześlizgnąć. Pękaty Bóg wcisnął brzuch, wsunął się pomiędzy pnie i tak długo szarpał i przeciskał, aż wreszcie sapnął i wypadł na drugą stronę. Właśnie w tej samej chwili, gdy Bóg znalazł się na polance, mrużąc oczy przed coraz ostrzejszym światłem, decydujący uderzył w dłuto po raz siódmy. Ciszę nocy rozdarł taki trzask, jakby rozstąpiła się ziemia. Szare światło klejnotu rozbłysło, oślepiając. Reorx, przyzwyczajony do patrzenia w ogień swego paleniska, które płonie na niebie jako czerwona gwiazda, nie mógł znieść takiej jasności i zmuszony był zamknąć oczy. Decydujący wrzasnął i chwycił się za głowę. Jęcząc z bólu, osunął się na ziemię. Ołtarz, na którym spoczywał klejnot, roztrzaskał się. Wtedy zgasło światło. Krasnolud zaryzykował i otworzył oczy. Na ołtarzu, gdzie leżał szary klejnot, zalegała teraz ciemność. Nie była to zwykła ciemność, lecz straszliwa i złowieszcza. Reorx poznał tę ciemność, z niej się narodził. W panice chciał podejść z jakimś szaleńczym zamiarem naprawienia szkody, lecz buty ciążyły mu bardziej niż cały świat, który kiedyś stworzył. Próbował ostrzec krzykiem innych bogów, lecz język miał jak z żelaza, całkiem nieruchomy. Był zupełnie bezradny. Mógł tylko bezsilny wydzierać sobie brodę ze złości i czekać na to, co miało nastąpić. Ciemność zaczęła gęstnieć, nabierać kształtu i formy. Przybrała postać śmiertelnego człowieka, nie w geście hołdu, jak czynią bogowie, gdy przyjmują ludzką powłokę, lecz okrutnego szyderstwa. Stała się rozdętym do ogromnych rozmiarów mężczyzną. Olbrzym wyłonił się z mroku i rósł bez przerwy, dopóki nie stał się wyższy od sosen. Obleczony był w zbroję z płynnego metalu. Włosy i brodę miał z trzaskających płomieni, a oczy były mrocznymi jamami, w których płonęła wściekłość. Reorx z drżeniem padł na kolana. Ojciec! Wyszeptał ze strachem. Olbrzym ryknął zwycięsko. Rozprostował ramiona i przedarł się przez gąszcz sosnowych gałęzi, jakby były słomkami. Czubkami palców sięgnął chmur i rozdarł je na strzępy. Gwiazdy i konstelacje rozbłysły z przerażenia.
Wolny! Wreszcie uwolniony z tego nędznego więzienia! Ach, moje kochane dzieci! Olbrzym rozpostarł szeroko ramiona i spojrzał na gwiazdy, które przed nim zadrżały. Przyszedłem do was z wizytą. To tak witacie swego ojca? Zaśmiał się w głos. Reorx był przerażony jak jeszcze nigdy, lecz strach nie odebrał mu rozumu. Gdy olbrzym skupił uwagę na niebiosach, krasnolud zdobył się na wielką odwagę i podpełzł na czworakach do strzaskanego ołtarza. Wśród jego resztek leżał rozłupany na połowy szary klejnot, a obok Irda, który go rozbił. Reorx dotknął mężczyzny, szukając tętna. Śmiertelnik żył jeszcze, lecz był nieprzytomny. Reorx nie mógł żadnym sposobem ocalić Irdy. Będzie miał szczęście, jeśli sam ujdzie z życiem. Coś trzeba było zrobić, by zapobiec katastrofie, lecz nie miał pojęcia co. Szybko chwycił obie połówki szarego klejnotu, wsunął je pod zniszczony ołtarz i nakrył kawałkami drewna. Potem czmychnął, najdalej jak mógł od ołtarza. Olbrzym wyczuł ruch, spuścił głowę i dostrzegł krasnoluda, który usiłował wkopać się między korzenie sosen. Chcesz mi uciec, Reorksie? Ty nędzny, niewdzięczny boski pokurczu! Olbrzym nachylił się nad drżącym ze strachu krasnoludem. Węgielki z brody wielkoluda spadły między sosny. Z nad wysuszonego na ziemi igliwia zaczęły unosić się smużki dymu. Myślałeś, że jesteś taki sprytny, że udało ci się mnie uwięzić, co, robaku? Reorx posłał nerwowe spojrzenie w górę. Tak, tak się składa, czcigodny ojcze wszystkiego. Ojcze wszystkiego i niczego, poprawił olbrzym z naciskiem na ostatnie słowo. Reorx był wstrząśnięty, lecz zdołał wyjąkać. To... to był czysty przypadek. Tworzyłem właśnie klejnot, zamierzając uwięzić w nim malusieńki kawałeczek chaosu, gdy sam nie wiem, jak to się stało. Zdaje się, że w końcu uwięziłem całego ciebie. A dlaczego mnie od razu nie wypuściłeś? Żar gniewu ojca buchał na krasnoluda, który zakaszlał od gęstniejącego dymu. Zrobiłbym to, wysapał Reorx z rozpaczliwą szczerością. Wierz mi, ojcze wszystkiego i niczego, że natychmiast bym cię wypuścił, gdybym tylko wiedział, co uczyniłem. Ale nie wiedziałem, przysięgam, naprawdę. Głupiec! Trawa rosnąca wokół krasnoluda zajęła się ogniem od wściekłości ojca. Ty i moje niewdzięczne dzieci uknuliście spisek, by mnie uwięzić. Miałbym być więźniem jednego nędznego Boga? Musieliście wszyscy złączyć siły, by mnie trzymać w niewoli. Choć pojmaliście mnie, nie mogliście jednak nade mną zapanować. Uczyniłem dość szkód waszym cennym zabawkom. Przez cały ten czas nie ustawałem w poszukiwaniach jednej z waszych marionetek, którą można będzie tak omamić, by zwróciła mi wolność. I wreszcie ją znalazłem. Olbrzym rzucił okiem na decydującego. Od niechcenia postawił na ciele mężczyzny ogromną obutą stopę i nacisnął, miażdżąc go i wgniatając w ziemię. Trzasnęły kości. Spod olbrzymiego ciężkiego buta pociekła krew. Reorx, czując mdłości, odwrócił głowę. Domyślał się wyraźnie, że następny będzie on. Olbrzym wiedział, o czym myśli krasnolud. Ojciec spuścił wzrok i posłał Reorxowi przeciągłe, posępne spojrzenie, rozkoszując się widokiem dygoczącego Boga.
Tak, mógłbym cię teraz rozgnieść, lecz nie uczynię tego teraz. Jeszcze nie teraz. Ojciec ponownie wzniósł oczy ku niebu i pogroził pięścią gwiazdom. Nie chcieliście mi oddawać czci, nie chcieliście słuchać mych rad. Poszliście własną drogą i stworzyliście świat, zapełniając go lalkami i marionetkami. Tak, moje dzieci, jak dałem wam życie, mogę je wam odebrać. Jestem teraz słaby, zmuszony bowiem byłem przyjąć postać śmiertelnika. Lecz moja siła rośnie z każdą sekundą. Kiedy będę gotowy, zniszczę wasze cacko, a potem zepchnę was i wasze dzieło z powrotem w nicość, z której powstaliście. Strzeżcie się, dzieci! Ojciec wszystkiego i niczego powrócił! Ojciec ponownie zwrócił się do krasnoluda. Będziesz moim posłańcem. Na wypadek, gdyby moje dzieci mnie nie usłyszały, pójdziesz do nich i ostrzeżesz je przed czekającą je zgubą. Z rozkoszą popatrzę, jak teraz one próbują uciec przede mną. I pokaż im to. Ojciec wyrwał pasemko płomieni z brody i rzucił je między sosny. Najpierw jedna, a potem druga stanęły w ogniu. Wciąż żywe drzewa wiły się z bólu, trawione straszliwą pożogą. Reorx klęczał wśród dymu i popiołu, nie mogąc powstrzymać ognia, który szybko przerzucił się z sosen na inne drzewa w suchym jak pieprz lesie. Płomienie przeskakiwały z drzewa na drzewo i ze skwierczeniem pełzły po ziemi. Spaliły nawet powietrze, po którym została tylko rozżarzona pustka. Pożar wywołał wiatr, który z hukiem pędził ogień przed sobą. W ciągu kilku chwil pożar dotarł do osady Irdów. Wśród huku wichru i trzasku płomieni Reorx słyszał krzyki konających. Zasłoniwszy twarz rękoma, Bóg płakał nad Irdami, nad całym światem. Osłupiały opiekun siedział nieruchomo w swym domu. Wiedział, podobnie jak wszyscy Irdowie, że decydujący nie żyje. Usłyszeli donośny grzmot, który przypominał słowa, lecz słowa zbyt olbrzymie, zbyt potworne, by dało się je zrozumieć. Wtedy opiekun wyjrzał przez okno i zobaczył czerwoną poświatę pożaru. Usłyszał krzyk umierających sosen. Łuna była coraz jaśniejsza, czuł już gorąco. Na domy posypały się węgielki i wkrótce dach stanął w ogniu. Irda spojrzał przez okno, nie wiedząc co robić, czy w ogóle podejmować jakiekolwiek działania. Pokazało się kilku starszych Irdów, którzy próbowali powstrzymać pożar czarami. Sprowadzili ulewę, deszcz wyparował. Sprowadzili zamieć, lód roztopił się i znikł z sykiem. Sprowadzili wicher, powiał w niewłaściwym kierunku i tylko rozniecił ogień. Opiekun patrzył, jak Irdowie jeden po drugim giną w płomieniach. Sąsiadka mieszkająca obok wybiegła z płonącego domu. Krzyczała coś o oceanie. Jeśli dotrą do morza, ocaleją. Biegnące po trawie płomienie złapały rąbek spódnicy kobiety, jak rozbawione śmiertelnie groźne dziecko. Strój kobiety stanął w ogniu, a ona sama stała się żywą pochodnią. Dach domu opiekuna płonął już na dobre. Gdzieś z zaplecza dobiegł trzask spadającej belki. Opiekun zakaszlał, dusząc się. Póki jeszcze mógł coś zobaczyć w dymie, przetrząsał dom, aż znalazł cenny przedmiot. Trzymał lalkę przyciśniętą do piersi i czekał, niedługo, na koniec.
Daleko na morzu łódź żaglowa zaczęła przechylać się i skakać na falach w gorącym północnym wietrze. Ten nietypowy ruch, odmienny od łagodnego kołysania, które uśpiło Uszę, zbudził ją z mocnego snu. Z początku miała mętlik w głowie, nie mogła przypomnieć sobie, gdzie jest. Widok żagli i masztów, które wskazywały niebiosa i gromady gwiazd, dodał jej otuchy. Kiedy usłyszała grzmot, usiadła i spojrzała w ciemne niebo z obawą, czy nie idzie burza. Nie martwiła się, że łódź się wywróci. Magia Irdów nie pozwoli jej zatonąć, nawet przy najsilniejszej wichurze. Na północy, gdzie leżała jej ojczyzna, błysnął piorun. Dziewczyna przyjrzała mu się, a po chwili ujrzała upiorną, czerwoną łunę, która rozjaśniła niebo. Zapewne to decydujący rzuca czary. Usza nie mogła ponownie usnąć. Siedziała skulona przy sterze i patrzyła, jak czerwony blask się wzmaga. Potem zauważyła, że łuna przygasa i maleje. Usza uśmiechnęła się. Czary musiały być bardzo potężne i z pewnością odniosły skutek. Teraz będziesz bezpieczna, opiekunie, szepnęła. W tej samej chwili usłyszała czysty, miły dźwięk trąbki unoszący się nad wodą. Usza odwróciła się. Słońce już wstawało, przypominając czerwone, ogniste oko, które patrzy z nienawiścią na świat. Skąpane w tym dziwnym świetle iglice palantas połyskiwały krwawą czerwienią.